O, tutaj jakaś parodia. <laughs>
Marcysia miała taki content, że tylko zerowała menu z restauracji. Ma tam jakiś praw w ogóle do tego, żeby się odzywać.
Marcucha powinna nagrać filmu pod tytułem Jak nie wykorzystać swoich 5 minut. Jak słyszę Marcysia, jedyne co mi przychodzi na myśl to nuda. Od Marcyśki zaczął się rozpad ekipy. I rozwala mnie to, jak ktoś ma śmiech, jakby odpalał malucha. <laughs> Elo mordo, ja jestem Rembol, a to jest kolejny... Dobra, jeszcze się nie rozgrzałem. Głos mi lata jak po sinusoidzie. Teraz czajnik. Elo mordo, ja jestem Rembol, a to jest kolejny odcinek Zagubiony w internecie. Zachęcam do subskrybowania kanału, ponieważ filmy pojawiają się codziennie. Łapeczka w górę na zachętę i na większy uśmiech. No i co, szybciutki początek, lecimy. Ej, w ogóle powiedzcie mi, do czego to urządzenie służy? Bo jak widzimy tutaj w tle jest to zapewne jakaś sala korekcyjna. <laughs> Ale widać, że dziecko się dobrze bawi, to najważniejsze, tak? Ale to musi być dziwne uczucie, no na pewno. Czuję się, jakby wszystko wisiało na twojej głowie. Mój stan psychiczny. <laughs> Rozumiem, że dość niestabilny. Mój mózg, kiedy próbuje skumać matmę. Zostawmy to.
Zaśpiewaj ze mną słowo po słowie. Ty zaczynasz. Świat.
Świat. Przemierzasz. Leńku. <laughs> To będzie piękny duet. Odpalajcie swoje latarki w telefonach i lecimy.
3, 4. Świat.
Dobra, po pierwsze primo muszę wejść w beat. Ciężkie to zadanie. Madzia, wysoko stawiasz poprzeczkę, kurczę, w tym challenge'u. Piękny.
Świat.
Przemierzasz maleńku.
Nagle
Stop.
jakiś groźny.
Mur. Pies. Ja tam muszę dać pies, nie ma innej opcji. Okej, mamy dziewczyny grające w piłkę, to jest niesamowity widok. Sam fakt takiego biegania to już jest coś pięknego. <laughs> Takie dziwne ruchy. Pyk. <laughs> I ten zapach do piłki.
Jasmin, jetzt muss man mal gucken. Das kann bei der Zeit.
Das kann natürlich zu einer Konditionsfrage werden.
Co?
Mit der Pace, die beide hier vorgehen.
Nie no. Zawsze mnie to śmieszyło. Były też dziewczyny, które potrafiły grać w piłkę, ale w większości to tak wyglądało. Granie w piłkę nożną z kobietami to czysta przyjemność.
No to lecimy z tym trendem. Zielone, zielone, robię sobie zielone, bawię się. Łańcuch na mnie, co to jest, co to jest?
I ta pani powinna śpiewać: mielone, mielone, robię sobie mielone. Nie, ten dźwięk, ten dźwięk! <laughs> Gdyby koty takie dźwięki naprawdę wydawały, nie, życie stałoby się jeszcze piękniejsze.
Jak możesz nie wiedzieć, jaką kapibarą jesteś?
Co to jest kapibar? Kapibara, kapibara, gryzoń, ten bober gryzie. Nie wiedziałem, że w ogóle jest coś takiego jak kapibara. Że to wygląda jak taki skunks.
Wrzesień. Kapibara Batmaniara. Październik.
O, to ja, to ja.
Kapibara Baseniara.
Czemu takie rzeczy się dzieją? Kto na to wpadł?
Jak możesz nie wiedzieć, jaką kapibarą jesteś?
Nowy trend, czy o co chodzi? Co to przeszło? <laughs> Są takie rowery? <laughs> Co tu się dzieje? Tam jakieś zdjęcia ślub... Nie, no dobra, już wiem, o co w tym filmie chodzi. O wszystko. Tam w jednym momencie dzieje się naprawdę niesamowicie wiele rzeczy. To miejsce to stan umysłu. Ale to mnie najbardziej rozdupcyło. Tutaj na wstecznym jadą, ci bokiem lecą całą drogę, no jak oni tym sterują w ogóle? Czemu on całuje drzewo, Borys Duktor? To jest ten, co rzuca, nie?
Masz propozycję? Pisz.
Czemu ty całujesz drzewo? Co tu się dzieje? <laughs> O, tutaj jakaś parodia. <laughs> Co to było? Nie.
Się przytulacie, ale boli mać. Ej, miłość, ty k***wo, co ja ci zrobiłem? Przecież napisałem o tobie tyle pięknych linijek. Wolisz, żebym cię
Czemu każda z nich wygląda tak samo? Chłopie, może to bliźniaczki? Patrzcie, no one się niczym nie różnią. Nie no dobra, jakby tak głębiej spojrzeć, tylko mam utrudnione zadanie, bo TikTok jest wstawiony w pozycji poziomionowej. Tylko ta się różni tym, że nie ma brwi tak mocno pomalowanych. Ej, jakbym spotkał takie na mieście, nie wiedziałbym, na którą patrzeć. Ale i tak by nie było problemu, bo jakbym patrzył na jedną, to bym widział wszystkie.
Powiem wam, że romansu z mikrofonem na TikToku jeszcze nie widziałem. Jeszcze do tego podchodzi geometria, trójkąt, cokolwiek, czemu? Czy to ma być asmyry? Ej, widzieliście jej minę? <laughs> Żółte. Coś mi to przypomina. To jeden do jednego.
You want to bamba? You wanna chill with the big boy?
Co to za taniec? Jak go nazwać? <laughs> Jak nazwać ten taniec? <laughs> Ale czekaj, te dźwięki wydaje zebra? Jak ja bym chciał coś takiego doświadczyć! Ale chciałbym zobaczyć, jak ta zebra krzyczy mi do ucha i jej ślina leci mi na mordę, wiecie, żebym się tak wczuł. Bębenki uszne mi wybuchają, drugim uchem dźwięk wylatuje, dolatuje do moich ziomali, którzy tego samego doświadczają. Nagle jeden z nich wyciąga z tyłu parasol i próbuje mnie przed tą falą deszczu uratować. Ja z ciekawości odsłaniam parasol, wkładam rękę jej do buzi, żeby poczuć na palcach wibracje, które wydobywają się z jej wnętrzności. Ej, dobra, bo to źle zabrzmiało. Jeny i ten taniec, patrzcie! Ej, muszę nauczyć się tego shuffle dance'a, pewnie to nie jest takie ciężkie, jak się wydaje. Ale na tym ziomku wygląda to niesamowicie. Taki kurde zadowolony. Ja! Za każdym razem mam taką satysfakcję, jak go oglądam. I teraz dawaj, byku. No jaki taki szczęśliwy uśmiech. Nie ma nic lepszego niż puszysta osoba, która tańczy. Naprawdę. No nie wytrzymam, no to jest piękne. Zmieniłem swoją twarz 10 razy. Ale to tak działa? Czekajcie, sprawdzimy to. Dobra, wyciąłem swój twarz i teraz wkleimy to 10 razy. Ja tu żadnej różnicy nie widzę. O, chyba że tak bym zrobił. Dalej brzydki ryj. I bez kitu ciekawe, jak to zrobił. Może jest jakiś efekt. Ach, to jeny!
Bardzo dużo komentarzy odnośnie Marcysi właśnie. Dużo ludzi tam gdzieś hejtowało, że Marcysia miała taki content, że tylko zerowała menu z restauracji.
Ej, spoko content. Nie dosyć, że nagrasz, to jeszcze idzie dobrze zjeść.
Nie ma tam jakichś praw w ogóle do tego, żeby się odzywać.
Marcucha powinna nagrać filmu pod tytułem Jak nie wykorzystać swoich 5 minut. Jak słyszę Marcysia, jedyne co mi przychodzi na myśl to nuda. Taka prawda, gdyby nie Friz, to połowy nikt by nie znał, na przykład Minimajka, Marcuchy, Marty, bo... Ej, większych głupot dzisiaj nie widziałem, naprawdę. Chociaż dużo ich było. Trzeba to sprawdzić. Marcysia. Niespodzianka dla mojego brata, jakie plany ma na przyszłość. Zszyłam uszy, oto członek naszej rodziny. Ej, jak ktoś mi powie, że nie wykorzystała swoich 5 minut, a jednocześnie ma takie wyświetlenia, to ja chyba muszę przestawić zegarek. Ej, to w takim razie ile wyświetleń trzeba mieć, żeby wykorzystać swoje 5 minut? Powiem wam, że poprzeczka naprawdę urosła przez ten czas, jak mnie nie było. Z tego co widzę po komentarzach ludzi. Moim zdaniem to są zajebiste wyświetlenia, nie? A content no podobny do tego, co robili wcześniej. Zorganizowała strefę kibica w domu ekipy. Skąd taki hejt? Od Marcyśki zaczął się rozpad ekipy. Ja nie mogę z tych ludzi w ogóle. Ja rozumiem wyrażać własną opinię, to jest spoko, ale nie rozumiem skąd te opinie. Może za głupi jestem. I nie zdziwię się, jak to są osoby, które wcześniej oglądały ekipę bacznie. Rzeczywiście teraz jest głośno o tej dramie ekipy, że jedni się z drugimi gryzą o umowę, ale nie rozumiem ludzi, którzy cisną teraz albo jednych, albo drugich. Spójrzmy na to z innej strony. Wszyscy zrobili zajebistą robotę, no tego nie da się nikomu z nich odebrać. Ja osobiście nie podpisałbym się pod grupą osób, która najeżdża na którąś ze stron, bo moim zdaniem zrobili zarąbistą robotę, a każdy ma lepsze i gorsze momenty w życiu i to nie jest powód, żeby kogoś, że tak powiem, jebać. Patec po roku w Azerbejdżanie! A już poza tym bardzo lubię oglądać te filmiki, one strasznie wciągają. <laughs> Nie powiecie, że nie jest podobny. Dobra, moi drodzy, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Łapeczka w górę. Możecie również zasubskrybować kanał, jeśli moje filmy wam się podobają. Wbijajcie również na Instagrama, a my widzimy się już jutro o godzinie 16. Trzymajcie się, bless!